Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Wcześniej wstałem, jadę na kawę i później pokręcimy się po jakichś wioskach dookoła. Właśnie chcę pojeździć po wsiach dookoła miasta. Przed wyjazdem zbudziłem Srejlę do działania, żeby za mną bramkę zamknęła, a zarazem Lejla przyszła, bo już wyczuła, że pan jedzie. Tutaj jadę do znajomej już wam kawiarni, także zbyt wiele nagrywać nie będziemy, a później przed siebie. Ale krótka przebitka się należy na to wszystko tutaj. A tu dalej tam się wchodzi. A tu wynajmują pokoje, a tu mają kawiarnię. Elegancko. No i dobra, kawa wypita, jedziemy dalej. Widzicie? Teraz pali od pierwszej kopki. Ładne krajobrazy przed nami. Wungiel wiozą. Zaczynają się ciekawe tereny. Skończył się asfalt, zaczyna się droga szutrowa. I o to nam chodziło. Będą jakieś domy na palach. Później się zatrzymam, to ponagrywam dłużej. Słuchajcie, ta droga to ogólnie prowadzi do Angkor Wat. Jest to taka boczna, szutrowa. Ja mam ze sobą bilet, tak więc jedziemy. Nawet jak będą zatrzymywać, to mamy bumagę na przejazd. Tutaj domy na palach. Słuchajcie, to znaczy ja nie planuję odwiedzać świątyni jako takiej, ale jestem w okolicy i tutaj jak wjadę na teren tego parku, czy ogólnie przylegający, no to są kontrole już biletowe, bo te świątynie są na dużej przestrzeni, na dużym areale i tutaj już powoli zaczynamy, wjeżdżamy na ten teren i będą bramki pewnie bileciarskie. Oczywiście Khmerzy mają darmo, więc oni sobie mogą przejeżdżać jak chcą, a ja mam jako tutaj stały mieszkaniec roczny bilet, także mamy to. Ja sobie chcę po prostu pojeździć po takich drogach szutrowych, a jeżeli jakaś świątynia będzie w okolicy, w zasięgu wzroku, to oczywiście też podjadę. Ale to nie jest dzisiaj naszym głównym celem. O, tutaj jest dom dziecka akurat. A tutaj jest koryto rzeki tutaj miejskiej. Bardzo mocno tak w dole, zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy ta kamera, jak ona tutaj łapie. O, ale trzeba ją troszeczkę w dół. Tam jest stary most. Dobra, jedziemy dalej.
Robi się ciekawie i coraz bardziej dziko. Kogut na drodze. Nie wiem, czy tam będzie w ogóle przejazd. Znaczy przejazd na pewno jakiś będzie, ale tutaj już coś się nam kończy powoli. Farm Worry. O co chodzi? Skończyła się droga. To jest jakaś czyjaś farma. Beware of dog. Czyli psy. Ta brama powinna być zamknięta, jest napisane. No nic, pojedziemy tu. Pierw skończył się asfalt, a teraz skończyła się droga. Mam nadzieję, że to się nie skończy, tylko jest to jakaś przejazdówka, bo wracać tą samą to nic ciekawego. Nawierzchnia coraz mniej ciekawa i przyjazna, zobaczcie. Ale jedziemy. Mamy dobrą stabilizację, więc wy nie powinniście tego odczuć. Chociaż na takich dołach to trzeba może mi było tym mostem jednym skręcić, ale po co? Właśnie dzisiaj o to chodziło, żeby jechać w takie, a nie inne miejsce. Są ludzie, jest cywilizacja. O, też tam pojedziemy. To znaczy, że jest jakiś przejazd.
Lepiej na pół.
A, że nie ma przejazdu? Ja wjechałem na teren jakiejś świątyni. Tylko nie wiem jakiej. Tam powinien być jakiś wyjazd. Tak tylko jeszcze, żeby to nagrać, perspektywę. Główny budynek. Tutaj inne rzeźby, postumenty i nawet sklepik na świątyni. Jest też słoń, symbol Azji Południowo-Wschodniej.
I Coca-Cola wszędzie, nawet na bezdrożach, w buddyjskich świątyniach, w sklepiku. Brama wjazdowa do świątyni, my wyjeżdżamy. Jeszcze się trochę oddalimy, czyli skręcimy w lewo czy w prawo? W lewo. W lewo to się oddalimy od nas. Tam też jakaś droga na te wioski przy Angkor Wat. Jedźmy tutaj, robi się ciekawie. Zboczyłem z tej asfaltowej. Tutaj to już takie domy z blachy. Jeszcze jak są takie drewniane stare domy na palach, to fajnie, a takie blaszaki to nie robi wrażenia, że tak powiem. Ja sobie popatrzę na mapę tylko, dokąd to nas zaprowadzi. Mapa pokazała, że zaprowadzi nas to do przysłowiowego nikąd. To mogłaby być dobra opcja, ale niekoniecznie. Więc ja się cofnąłem do tej asfaltówki. Jedziemy jakąś tam chociaż jedną świątynię w tym kompleksie Angkor Wat. Nie tą główną, bo dzisiaj jest niedziela i pewnie pełno ludzi. Także którąś z innych świątyń w kompleksie odwiedzimy. I wtedy zaliczymy odcinek i wracamy. Stary Mercedes. To żeby nie zabrzmiało też, że odcinek zaliczony, jak powiedziałem, po prostu zaczynam wyjeżdżać w teren. Dawno nie było takich odcinków, że gdzieś tutaj tereny wiejskie. Oczywiście jak po świątyni też możemy jeszcze się pokręcić w okolicach tutaj takich bardziej dzikich. A tymczasem jadę. Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Pochwaliłem ten warsztat i znowu zgasł. Myślałem, że nie ma wachy. Teraz otworzyłem benzynę, miałem. Ale i tak dokupię z 2 litry. Ale jechał i zgasł, proszę Państwa. A ja już jestem tutaj w takim miejscu, tutaj pisało jakiś ticket control, ale nie wiem, gdzie po te bilety, gdzie mam z tym biletem swoim jechać. Może jeszcze sobie kokonata wypiję, o. Dobra, ja już jestem zatankowany, ja mam nadzieję, że mi odpali. Ale coś się dzieje, coś się dzieje. Tak jakby, no wymienił świecę, a coś się dzieje, że te świece nie świecą. Kokosa wypijemy na miejscu. Dostałem krzesełko, żeby sobie usiąść. Tutaj sobie chillują na hamakach.
No wszystko tradycyjnie, tak jak kiedyś drzewiej bywało, jak to się mówi. Tam taka chatka też na palach. Tutaj garkuchnia. Już gazowa, nie na drzewach. O. Za zimny ten kokos dla mnie. Muszę poczekać trochę, sobie zapalę. A już motor odpala, sprawdzałem. Nie wiem, czym była spowodowana ta sytuacja, że zgasł, ale bezproblemowo odpalił. Tu już widzicie, turystyka. Ja pierwszy raz będę ten bilet mój okazywał. Mam nadzieję, że nie potrzeba również paszportu. Przy zakupie biletu trzeba paszport. Stop. Ten już mnie zgarnęli. Thank you. Mam papier. W lewo byłoby do głównej świątyni, ale tak jak mówiłem, ja tam nawet nie chcę jechać. <clears throat> Zaparkujemy w cieniu. A tam sieci rozstawiają. A tu mamy jedną ze świątyń, ruiny, można powiedzieć. No wygląda to jak wygląda, tutaj nie ma nic więcej poza murami. Właśnie troszeczkę szkoda, że oprócz, tutaj w ogóle w tym całym kompleksie, oprócz murów, to nie ma żadnych innych przedmiotów, nie wiem, malowideł, czegokolwiek, co by nam pokazało coś więcej niż tylko mur. To trochę jakby, wiecie, zwiedzać kościoły, ale już tylko mury stojące, bez tego całego wyposażenia, bez życia, bez żadnych innych, że tak powiem, dodatkowych spraw. Zostawiłem kluczyk w stacyjce. A my przenieśliśmy się już na inną świątynię. Tutaj już więcej różnych spraw, ale cały czas jest to po prostu tylko mur. Tam na horyzoncie jeszcze kolejne mury stoją, ale ja już tam nie będę szedł, wracam i podjedziemy do takiej świątyni, która moim zdaniem jakoś tam najwięcej oddaje tego charakteru. Także chodźcie ze mną.
Z tego względu, że to wygląda jak wygląda, to ja to bardziej nazywam ruiny świątyń niż świątynia. Jest to też ciekawe. Ale nie jest to coś takiego, jak zwiedzamy czy to kościoły, czy świątynie buddyjskie, czy meczety, które funkcjonują, które są stare, ale cały czas funkcjonują. Są tam przedmioty, są tam mnisi i no tętni życiem. Jest odbudowane wszystko. Tu jest troszeczkę inaczej. Także jedziemy do świątyni o dźwięcznej nazwie Ta Prohm, bo wydaje mi się, że ona jest w takim jeszcze w miarę dobrym stanie, jest ciekawa. Można pochodzić wewnątrz, po korytarzach, labiryntach. Pięknie, pięknie wrośnięte drzewa w te stare mury. Zresztą zaraz zobaczycie. A tu jest ta świątynia, w której byliśmy przed chwilą, tylko od drugiej strony. Tu kolejne. Nie oznaczyli na skrzyżowaniu, ale mam nadzieję, że dobrze jadę. Jeszcze raz, dlaczego mówię, że są to ruiny świątyni. Ale tak jak mówię, to jest też bardzo, bardzo ciekawe. Nie ruszają tego, po prostu gdzieś stemplują. Starają się to, żeby dalej erozja nie zachodziła tych murów, tego wszystkiego. No przecież to jest prawie 1000 lat historii tutaj. No może ciut mniej, jakieś tam 700, 800, już dokładnie nie pamiętam. O, widzicie, o takie sprawy mi chodzi. Dojechałem do kolejnej świątyni, tu właśnie gdzie chciałem dojechać. I zapalę sobie papierocha, bo to już tam wewnątrz się nie pali. I nagram. Ciężko chyba też im te biznesy tutaj idą, bo konkurencja spora. Ceny mają lekko zawyżone. No i tak namawiają, żeby cokolwiek kupić. Ale tutaj z lasu ciekawy dźwięk, jakieś cykady, ale takich nie słyszałem, takim ciągłym, ciągłym piskiem. Dobrze, szkoda czasu, idziemy. Wchodzimy tam i nagrywamy. Tak wygląda brama, podobna do innych świątyń, ale tutaj naszą uwagę przykuwa ten oto drzewostan. Drzewo jak drzewo, ale już ten korzeń robi wrażenie. Prawie przy każdej świątyni jest taka informacja, że projekt archeologiczny i odbudowy Kambodża plus jakiś kraj. Tutaj Indie, gdzieś tam jest Wietnam, Japonia, Chiny oraz inne kraje. Przyłączają się, opiekują się daną świątynią. Kolejna kwestia, jak będziecie tutaj, pamiętajcie, nie pozwalają nagrywać profesjonalnym sprzętem, czyli nawet jakimś GoPro. Telefonem można. Na wejściu do świątyni również sprawdzają bilety. No tu jest ta informacja, o której mówiłem. A tutaj czego i jak nie należy.
I tu mamy plan. Plan tej świątyni. Dobrze, idziemy już tam na właściwe miejsce. Kawałek się tu idzie, ale ja sobie przy okazji robię moje kroki. Generalnie to można zrobić tak, jak jest tuktukarz, że się idzie tam i tam jest druga brama z tyłu i on tam podjeżdża po nas, się umawiamy. A ja muszę się wrócić po skuter. Dobrze, że za cykady nie ma praw autorskich na YouTubie. Jako że mowa jest srebrem, a milczenie złotem, to już przestaję gadać. Włączę wam muzyczkę w podkładzie.
Świątynia nazywa się Ta Prohm, my już wyszliśmy z późnego wieku XII, no, czyli jakieś 900-800 lat. Ponieważ ten kompleks był rozbudowywany i to co jakiś czas też tam w przestrzeni wieków się zmieniało. My już wracamy na bazę. Dzisiaj taki odcinek w poniedziałek. Trochę kultury i sztuki, a nie tylko afery, zadymy, imprezy i skandale. Także to też od czasu do czasu. Niektórym się będzie podobało, niektórych to na pewno znudzi, ale taki teraz przyjąłem, szczególnie w trybie sportowym, taką tematykę więcej będę kręcił, ponieważ mniej skandali, mniej afer, mniej imprez, tryb sportowy tym się charakteryzuje. Dobra, wsiadamy, mam nadzieję, że odpali. I to od pierwszej kopki. Odpaliłem od pierwszej kopki, wraca. Chyba wjechałem nie tu, gdzie trzeba. Nie w tą ulicę, dobra, zawrócimy. Słuchajcie, na powrocie też jeszcze troszeczkę ponagrywamy. Chociaż jedziemy pod słońce. Ale ja tu jadę trasą alternatywną, taką niegłówną, którą nigdy nie jechałem. Zobaczę, czy coś jest ciekawego. No i zatrzymałem się po drodze na zakupy. Kupiłem kapustę, bo bigos robię w ogóle i muszę dorzucić kapusty. Tego wam nawet nie mówiłem, ale jestem na diecie. Dwie marchewki i limonki, żebym miał do wody sodowej limonki. Mięcho wczoraj strejle dla psów kupiła. Chociaż tu jest wołowina. A to jeszcze dla piesków wołowinkę, pomimo że jest mięso, to niech mają. Takie kiszoneczki. Podobne do naszych, tylko że tu jest na occie to robione. To nie jest tak, że kisi się na bakteriach.
Kiszonkowych, byśmy powiedzieli. Za zakupy 11 dolarów amerykańskich. To było wina, to pewnie najdroższe tutaj. To znaczy na pewno. A tutaj są owoce morza. Ja teraz nie będę nic kupował. W wodzie. A tu ciekawe rzeczy. To jest chyba alkohol. Tak, alkohol, taka nalewka na bazie różnych prozdrowotnych ziół. Ale w trybie sportowym nie spożywamy alkoholu, jedynie w wyjątkowych wypadkach, ale generalnie nie. Mówimy nie. Dobra, jedziemy dalej. Już jesteśmy w mieście, tu kanalizację robią i chyba nie ma przejazdu. Jeszcze na jakąś kawę w drodze powrotnej usiądę. Całkiem możliwe, że w miejscu, w którym zaczęliśmy odcinek, to zakończymy. Chociaż zawsze warto odwiedzać nowe miejscówki, odkrywać to miasto. No i tak, to już jest cywilizacja. Droga numer 6. Krajówka. Słuchajcie, w drodze powrotnej odwiedzam taki targ rybny. Coś tu przepiórki, ryby i żaby. Ja wam muszę powiedzieć, że ja też trochę drogi nadrobiłem. No ale to dzięki temu więcej zobaczyłem. Wy również. Właśnie ominąłem policyjną blokadę. To znaczy czujka stała, policjant nadawał, kto tam bez kasku jedzie. Już później łapali. Ja sobie profilaktycznie zjechałem na parking i parkingiem pojechałem, ale widziałem, masę ludzi złapali za brak kasku. Ja z kaskiem, także nie mam problemu. Ale strzeżonego Pan Bóg strzeże. Dobra, to co? To już kończymy powoli ten odcinek, bo już jesteśmy prawie na bazie. Tak jak mówiłem, od czasu do czasu będą takie odcinki, a od czasu do czasu będą imprezy, a od czasu do czasu jeszcze gdzieś wyjścia, wyjazdy, cokolwiek. Więcej wiosek teraz będzie, więcej takiej dzikiej jakiejś natury. Nawet dzisiaj nie jestem zadowolony, bo mogłem, no liczyłem na więcej i mniej może turystycznych spraw, jak te świątynie, a więcej chciałbym jakiejś takiej wioski, żeby żyła. Ale też by fajnie było, jakbym z kimś był I na wiosce znaleźć jakąś taką knajpeczkę, usiąść, zagadać z lokalesami, napić się jakiegoś piwka zimnego, kokosa. To trzeba Marcina zaprzęc może do takich spraw. Piszcie mu w komentarzach. Dobra, ja już podjeżdżam pod chatę. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc łapka w górę, dajcie suba.